Cześć wszystkim, tutaj Kuba i dzisiaj pojawiamy się w
Hej, Ignacy. Recenzji, unboxingu, omówieniu.
nowej podstawki do Hexa.
Tak jest, jest to nowa edycja, która zastąpi naszą starusieńką edycję 3.0. I teraz na rynku będzie można kupić tylko edycję na 20-lecie. Można nazwać to troszeczkę edycją 4.0, chociaż to już po prostu się nazywa Neuroshima Hex, bez cyferek z tego co tutaj rozumiemy.
Tak jakby
No i co?
dostaliśmy kopię recenzencką, kupiliśmy drugą, żeby każdy z nas miał po sztuce w swoim domu.
Ale zarazem kupiliśmy sobie drugą. Dokładnie.
No i chcę wam pokazać, co jest w środku, co się znajduje, co my o niej sądzimy i czy jest warta naszych pieniędzy.
Więc dziękujemy portalowi, że w ogóle wręczył nam taką kopię recenzencką. A myślę, że też będzie inaczej nas można posłuchać, jak macie świadomość, że też wydaliśmy.
Wydaliśmy własne pieniądze, więc możemy sobie porównać, czy nam się opłacało naszym zdaniem wydać, czy nie.
Czy kupiłbym taką edycję, nie?
Dokładnie, czy wydałbyś swoje.
No to co? Może zacznijmy otwieranie.
Mamy specjalny suplement do otwierania.
<laughs> Jest nożyk znający czasy, nie wiadomo jakie. Znalazłem go kiedyś na działce. Nie mam pojęcia.
<laughs>
Teoretycznie jest to jakiś nożyk oficerski. Uwaga, widzowie, jeśli potrzebujecie mieć multitasking, to możecie oglądać w czasie. <laughs>
Być może ktoś tam powie dokładnie historię noża.
Skąd pochodzi? <laughs> Dobra.
Dostajemy się do środka.
Z tyłu widać już zaktualizowane grafiki. Opis jest bardzo zbliżony do tego, co mieliśmy w 3.0. Ale zobaczmy, co jest w środku.
Jeżeli pudełko będzie chciało puścić. I
Zaczynamy od instrukcji. Zobaczmy, co mamy w instrukcji.
klasycznie odświeżone porady, sugestie i proste opisy.
Tak, ale z tego co wiem, są tu uwzględnione informacje z FAQ, nie?
Okej.
Że mamy tutaj te takie rzeczy, które się uzbierały przez lata. Zwłaszcza zobaczmy, tutaj są teksty na żółto. I to są te wszystkie informacje, które kiedyś mogły być niejasne, nie? I teraz już są doprecyzowane, bo te FAQ ciągle było aktualizowane przez te ileś lat. To, co jest też spoko, no to są tu też informacje o tych alternatywnych zmianach, ale to za chwilę będziemy do tego przechodzić. No i kurczę, też przydatne linki. Bardzo fajna sprawa, bo mamy Neuroshimę, Discorda,
Tak, mamy tu oficjalną stronę, Discord, nieoficjalny portal, grupę na Facebooku, profile W FAQ i także link do wersji komputerowej.
grupę na Facebooku. Tak jest.
Więc mamy też kierunki w każdą stronę, byśmy coś potrzebowali.
To, co jest świetne dla początkujących, to mamy rozpiskę wszystkich aktualnie dostępnych w armii z krótkim opisem, poziomem zaawansowania, a także specjalnością danych armii, nie?
Tak jest. Naszym zdaniem jest to świetny dodatek, ponieważ na szybki rzut oka kupujecie podstawkę i kiedy już ogracie, stwierdzicie, że chcecie troszeczkę więcej, macie całą spiskę tego, jak ciężkie są, czym się charakteryzują, jakie mają opcje ataku, w czym się specjalizują, jakie mają śmieszne cechy, o każdej do tej pory wydanej frakcji, co naszym zdaniem jest świetnym takim małym poradnikiem dla nowego gracza, gdzie może się dalej udać, jak chodzi o frakcję.
Tak, plus pokazuje, jak rozległa jest to gra i no, pozwala sobie fajnie wybierać. Mamy taki katalog i z tego katalogu możemy po prostu czerpać, nie?
Oczywiście dostajemy tym razem nie papierowe, jak w dodatkach, kiedy kupujemy osobno, a planszetki kartonowe, bardzo ładne, z lekkim błyskiem, do każdej z czterech podstawowych frakcji.
Planszetki. Z takim delikatnym refleksem, dokładnie. Grafiki frakcji są zmienione. Są to grafiki, które były dostępne dla bardzo nielicznego grona za Mistrzostwa Polski. Nie pamiętam w których latach, ale co roku była inna alternatywna wersja danej frakcji podstawowej.
I zostały przywrócone tutaj.
Tak, i teraz mamy je w nowej podstawce.
Oczywiście dostajecie wprasowane wszystkie cztery frakcje.
Tak jest. Przy czym są tutaj właśnie te nowe strukturki, o których za chwilkę trochę więcej.
Tak jest. Plus, naszym zdaniem, niesamowity nowy dodatek to są znaczniki przy zmianie inicjatywy.
Tak.
Teraz zamiast liczyć w głowie, kto ma jaką inicjatywę, możecie sobie po prostu położyć znacznik na danej jednostce, jeżeli naszła jakaś zmiana i być może już widzieliście na naszych paru odcinkach, używamy tych znaczników, uwielbiamy je.
Pamiętać, nie? No, świetne to jest. Zdecydowanie ułatwia. Tylko trzeba po prostu pamiętać o nich, nie?
Tak jest. Macie dostęp aż od 0 do 6, więc możecie tworzyć niesamowite kombosy.
No, można wszystko ładnie i czytelnie oznaczać. Mamy też nową planszę.
Oczywiście. Tak jest.
Nowa plansza posiada dwuwarstwowo, no jest dwuwarstwowo stworzona po prostu. Więc jeżeli kładziemy sobie znaczniki na tych polach, no to one nie wypadają tak łatwo.
Tak jest.
Jakieś potrącenie stołu nie jest już tak groźne. No w środku też mamy ten indent i ta plansza dalej sprawuje się też na tej grze wielosobowej, czy grze z piratami lub wiremanami. I to, co jest chyba najciekawsze w nowej edycji,
Najnowsze mięso.
czyli specjalny atlas map. Są to scenariusze, które można rozgrywać na przygotowanych wcześniej mapach z zmianami zasad, a także Co ciekawe, to większość oczywiście jest tutaj rozgrywek czysto pod podstawkę. Natomiast jest też scenariusz uniwersalny, w którym można sobie zagrać dowolną z już wydanych armii. No i te scenariusze będzie można u nas zobaczyć po kolei.
Tak, w osobnych, dedykowanych odcinkach na nie. Też fascynujące, ponieważ dostajemy tak naprawdę fabularny content do naszej już leciwej gierki, co trochę urozmaica i moim zdaniem, twoim się też fajnie dodaje trochę nowego spice'u do tego, co możemy w pudełku oczekiwać.
Tak, to jest świetne. Znaczy, biorąc pod uwagę, że Neuroshima podstawowa była bardzo, mam na myśli RPG, no, grą fabularną, więc ten świat był rozbudowany, to teraz, kiedy w Hexie po latach dostajemy scenariusze, jest to takie fajne jakby zwieńczenie tego wszystkiego.
Coś nieocenionego, co wiele gier planszowych nie robi.
<laughs>
Dostajemy dedykowany zestaw worków strunowych.
No, znaczy to już zależy.
Jeżeli kupicie, zależy, teraz się na szczęście pojawia, ale były ciężkie czasy, ciemnogród, w którym dostawaliśmy pudełka z grami, gdzie się wszystko walało po.
Teraz większość standard jest. <laughs> Tak.
Więc jeżeli dokupicie nowe frakcje, macie od razu gdzie je, powiedzmy, wrzucić do worka i do insertu, który jest podzielony na dwie kieszenie.
Przechowywać. To, co też jest super, to są takie plastikowe, czy tam może bardziej takie półprzeźroczyste, nowe tokeny. No bo warto zaznaczyć, że
Obecnie nowe mamy półprzeźroczyste, nadrukowane z jednej strony, z nawet taką lekką teksturką. Nie do końca nie wiem, czy to można na kamerze wychwycić, ale są lekko teksturyzowane, fajnie się czują pod palcem.
no stare tokeny były po prostu tekturka.
Stare był to po prostu kawałek kartonu z drukiem. Też jest to wygodne, ponieważ przez to, że są półprzeźroczyste, jeżeli mamy jakiś żeton, pokaż proszę jedną z wyprasek,
Już ci daję. Opa.
to możemy łatwiej dostrzec ewentualne rzeczy pod nią, na przykład widzimy, jesteśmy w stanie widzieć tę inicjatywę dalej.
Tak.
Więc sprawia też jednocześnie, że jest to trochę czytelniejsze do rozgrywki też, plus no fajnie się bawić takimi jednak brzęczącymi monetkami po planszy.
Dokładnie. No i ostatnia nowość. Są to karty liderów. Są to takie karty, które draftujemy przed grą i one pozwalają wprowadzać delikatne efekty właśnie pokroju. Przeciwnik tasowuje wszystkie swoje odkryte żetony do stosu swoich żetonów, następnie dobiera do 3 żetonów i kontynuuje swoją rękę.
Małe urozmaicenia.
Tak, no to taki mały gimmick.
Jest ich parę, także jest się czym bawić.
No i oczywiście też wypraska. W wyprasce mamy...
Tak jest. Dwa żebra wyjmowane, jeżeli byście stwierdzili, że kupiliście na tyle wystarczająco nowych frakcji, że ten garb wam wadzi. Nie ma problemu, żeby go wyciągnąć.
To, co też jest fajne, to tak już znowu czysto wizualne rzeczy.
Mhm.
Ale warto <laughs> zobaczyć, że <laughs> zanim my to włożymy, to trochę minie.
Dobra.
Na bokach mamy każdą z 4 stron konfliktu z tagline'em i grafikami. Mała rzecz, ale w sumie fajna.
Dokładnie.
No.
Jak chodzi o różnicę z starą edycją podstawową, jest to już na edycja Ignacego troszeczkę zmordowana,
To jest leciwa edycja. <laughs> Już
ale pudełko też miało insert w środku.
dawno temu miał ten insert.
Dawno temu, kiedy wyszło. Boczki też z frakcjami, różnymi nadrukami.
Też miały frakcje. Tak.
Jak chodzi o zawartość podstawowego starego pudełka.
No to mieliśmy troszkę inną planszę. Ta plansza wyglądała tak. Ona miała tą cechę, że no, jak widzimy, jest w kształcie prostokąta, nie kwadratu, więc nie mieściła się tak fajnie do pudełka, tylko trzeba było ją składać.
Plansza jest trochę większa dla porównania.
Tu mamy naszą nową planszę. Ale
Jest trochę większa i jest składana. Dla niektórych to może być plus, dla niektórych minus.
mi się wydaje, że nowa jest lepsza.
Plansza służyła porządnie, leciwie, ale właśnie fakt jest troszeczkę bardziej kompaktowa, jest solidna, jest dość gruba w porównaniu ze starą.
Dwustronność, nie? Tak. Jest duża różnica w grubości.
Więc ten materiał robi różnicę.
Widać, że jakościowo.
Perforowanie.
No, jest zdecydowanie lepsza.
Nowa plansza robi robotę, zdecydowanie.
Zobaczmy też sobie na przykład same karty pomocy, nie?
Tak jest. To są stare karteczki, które opowiadały nam o frakcjach, jednostkach i ich umiejętnościach.
Jak widać też ich zaleta jest taka, że wszystkie żetony są na jednej stronie. W nowych planszetkach mamy to do siebie, że opis mamy z jednej strony, a tu mamy moduły, a jednostki żetony natychmiastowe na drugiej. Przez co to jest większe, czytelniejsze, natomiast nie można na jednej karteczce zobaczyć wszystkiego naraz, tylko sobie trzeba obrócić. No i właśnie, zobaczmy. Takie bezpośrednie porównanie. Hegemonia na przykład z hegemonią, jak to się plasuje. Ogólnie jest czytelniej. Tak, to na pewno. Choć dla niektórych może być minusem to, że nie widać od razu wszystkich żetonów na jednym spojrzeniu, tylko sobie trzeba obracać. Nie? Natomiast może zobaczmy też, jak się plasują żetony. Nowe żetony są o wiele grubsze. Weź tutaj ten nowy żetonik, a ja wezmę w tym czasie żeton starszy.
To jest nowa edycja. To jest starsza edycja.
I ta grubość jest zauważalna.
Tak, jeżeli macie jakieś już inserty, macie może jakieś z różnych stron, ewentualnie drukowane sami 3D, gotowe już wypraski, które sami zrobiliście lub kupiliście, może być różnica w tym, jak je pakujecie.
Ewidentnie. Tak. No i oczywiście taka wiadoma rzecz, no to zmiana w grafikach, ale to myślę, że nie ma sensu pokazywać wszystkich zmian dotychczasowych. To, co warto nadmienić, to co się pojawiło, co się zmieniło.
Dostajecie jeszcze Oczywiście instrukcję starszą, też prostą instrukcję przybliżającą wam wszystkie zasady, reguły, możliwości.
Też już leciwą. <laughs>
Ty się, jeżeli dobrze pamiętam, zagłębiałeś bardziej w nową instrukcję i
Tak, no w tej nowej instrukcji są właśnie wprowadzone, tak jak już wcześniej mówiliśmy, informacje z FAQ, więc to jest na wielki plus. Natomiast różnice, rzeczy, które są lub zniknęły. W starej edycji mieliśmy znaczniki życia, takie obrotowe, ich w nowej nie ma.
tak, zdecydowanie poszli
Wiem, że są ludzie, którzy za tym płaczą, <laughs> ale mi to szczerze nie przeszkadza. Ja lubię trakować życie jednak na planszy.
na planszę.
Chociaż to była taka fajna pierdółka, taki mały detal.
Mały dodatek, który cieszył oko.
Dodatkowo to, czego nie ma w nowej edycji, to są heksogłówki. Heksogłówki były w starej edycji, to były takie proste zagadki w postaci zestawu żetonów, które mieliśmy na ręku i mieliśmy rozwiązać daną sytuację. Tak, żeby oczywiście wygrać w bitwie.
Było ich sporo.
50, będąc dokładnym. Ja nie wiem, czy to jest 50, prawdopodobnie się trochę zgubiło. <laughs>
<laughs> Ale jestem pewien, że gdzieś je można po różnych forach i tak dalej poznajdywać.
Pewnie tak. Choć one chyba się nigdy nie cieszyły bardzo dużą popularnością, bo kiedyś wyszły na przykład heksogłówki Iron Gangu, które się jakoś wybitnie nie sprzedały, więc wychodzi na to, że nie było na to marketu. A zmiany takie, które już też wcześniej w unboxingu opowiedzieliśmy, no to tak, w nowej edycji mamy oczywiście księgę scenariuszy, mamy również struktury, no i mamy tych dowódców, nie? Więc coś teoretycznie zostało stratne, ale wydaje się, że to nie było jakieś...
Doszło też sporo nowego kontentu w zamian za to.
Dokładnie. No i jakość zdecydowanie też została podbita.
Jak chodzi o nasze odczucia co do nowej wersji?
No to może zacznijmy w ogóle od tego, czy ten nowy content jest fajny? No jest. <laughs> Czy te znaczniki inicjatywy są przydatne? Jak najbardziej są. Nawet te półprzeźroczyste żetony ran i sieci to jest game changer. Naprawdę fajnie pozwalają po prostu zwiększyć czytelność Hexa. Tym bardziej, jeżeli to jest edycja, od której zaczynasz. Po prostu zdecydowanie łatwiej będzie ci się oswoić z zależnościami inicjatywy, bo są to jedne z rzeczy, które łatwiej idzie pomylić.
Z perspektywy czasu grania w pierwszą wersję 3.0, w zagraniu Rok Molocha i w zagraniu tą edycją, zdecydowanie czuć, że w tej najnowszej podstawce słuchali fanów. Posłuchali, czego ludziom brakuje, czego ludzie by chcieli, co dla ludzi jest niewygodne, jak na przykład liczenie inicjatywy w głowie, i czuć, że tutaj usprawnili te rzeczy, o które fani się jeszcze, że tak powiem, czepiali.
Mhm. Znaczy to, co też jest super, to w ogóle te scenariusze.
Bo to też jest, z tego co rozumiem, eksperyment. Jeżeli scenariusze zażrą, może w przyszłości dostaniemy więcej scenariuszy do innych frakcji. Chociażby mamy przykład tego, że w preorderze Battle'a dostaliśmy scenariusz Stalowej Policji Bestii. Więc jest szansa, że może kiedyś w przyszłości doczekamy się też atlasu scenariuszy na przykład z innymi armiami, nie? Więc jeżeli wam się podobają scenariusze, to myślę, że warto to portalowi też nadmieniać, żeby może ich trochę zmusić do zrobienia jakiegoś scenariuszyka jeszcze.
Battle też dla ludzi, którzy może nie mieli okazji jeszcze słyszeć, jest na naszym kanale recenzja, opening i ogranie.
Tak.
Mini wersja Hexa, dostajecie dwie frakcje, planszetkę, matkę, taką matę materiałową.
Taka wyjazdowa. Wyjazdowa.
Bardzo poręczna, bardzo nieduża, też polecamy.
Tak. Może jeszcze tak. Jaka jest różnica cenowa w nowej edycji a starej? Bo to jest też, myślę, ważne.
Tak. Detaliczna cena starej podstawki.
To jest 160 zł. Przynajmniej tak mówi strona portalu aktualnie.
Tak jest, na stronie portalu nowa wersja przychodzi z dodatkiem najnowszej frakcji Wiremanami.
Wiremani.
Kosztuje 200 zł.
200 zł. Więc jest to różnica 40 tych złotych, ale
Ale jeżeli jesteście gotowi troszeczkę pogrzebać po innych stronach gier planszowych, jesteście w stanie spokojnie znaleźć. My znaleźliśmy na jednej ze stron tą nową edycję za...
no na przykład 170 zł. Pewnie dałoby się poszukać jeszcze taniej, więc różnica nie jest wielka.
Cenowo stoi podobnie, jeżeli chodzi o detaliczną cenę, do tego, co możecie obecnie znaleźć po różnych stronach.
Tak, o detaliczną, oczywiście.
Ignacy, czy twoim zdaniem jest to warta swojej kwoty?
Czy warto? Ja myślę tak, jeśli jesteś początkującym, to tak, w ogóle tu się nawet nie trzeba zastanawiać. Jeżeli nie masz poprzedniej edycji, kupuj w ciemno. To na pewno, bo Hex to jest jedna z najlepszych gier planszowych i <laughs> zresztą nie bez powodu <laughs> mamy ten kanał i staramy się promować Hexika.
Moim zdaniem też dostałem, Ignacy kupił mi na urodziny tą właśnie edycję, ponieważ nie miałem swojej w domu.
Tak.
I niesamowicie się cieszę, że to jest akurat ta edycja. Ma dużo usprawnień, dużo komfortu i świetny, że tak powiem, starter, żeby po prostu posiadać na jakiekolwiek okazję w domu. Świetna zabawa.
Pytanie, czy jeżeli jesteś graczem, który ma poprzednią edycję. I tu sobie musicie troszeczkę odpowiedzieć na to sami. Myślę, że w miarę sensownie pokazaliśmy wam, co jest w środku, czego nie ma. Księga scenariuszy jest świetna. Te inicjatywy są też bardzo przyjemne. Siatki, rany też, ale jakby nie patrzeć, to są te nowości najważniejsze. Natomiast frakcje są w ogóle niezmienione. Co warto też może nadmienić. Mechanicznie ta gra się nie zmieniła w żaden sposób, poza na przykład dodatkiem tych struktur, nie? Ale to jest dodatkowy tryb gry.
Największa wartość kryje się, tak jak mówię, w scenariuszach.
Tak.
Jest dużo usprawnień, które Tak naprawdę nie potrzebujecie, ale jesteście w stanie zrobić sami.
Są fajne.
Nie możecie sobie spokojnie dorobić żetony inicjatyw.
Tak.
Przeźroczyste znaczniki nie są wymagane, są po prostu komfortowe.
No nie są.
Jest to miły dodatek, który my z Ignacym uwielbiamy.
Tak.
Jest dla nas naprawdę znaczący, po prostu dla komfortu rozgrywki. Tak naprawdę największy value naszym, chyba oboje, mamy wrażenie, to są scenariusze.
Tak, to zdecydowanie.
Fakt, po pierwsze nowych trybów, po prostu rozgrywki, a także nowego kontentu.
Fajny skoroszyt. Tak.
Bo to jest całkowicie nowy, świeżutki content, paręnaście stron,
To jest 6 scenariuszy. To jest 6 scenariuszy i każdy jest inny, nie?
a to nie kosztuje dużo. To jest po prostu wydrukowana, powiedzmy, instrukcja, więc nie wymaga dużo, że tak powiem, angażacji, jak chodzi o wydawanie tego jako kolejne opcje, a wnosi naprawdę wiele.
Mhm. Tak.
I uwielbiamy to.
Zdecydowanie. Więc, no powiem tak. Jeśli jesteś dużym fanem, to tak, to polecamy zdecydowanie.
Po pierwsze wspieracie portal, a po drugie dostajecie też coś w zamian.
Jeśli... Tak.
Dostajecie nowe znaczniki, nowe oznaczenia i scenariusze.
Tak.
To nie jest tak, że po prostu wydajecie kasę, żeby ich wspierać. Macie coś w zamian.
Ale nie jest to na pewno must have taki, że jeśli nie jesteś wielkim fanem, to możesz, myślę, na spokojnie mieć...
Jeżeli masz już poprzednie wersje, jesteś zadowolony, nie musisz się przerzucać.
Tak. Tak. Nie ma tu właśnie, tak jak mówiłem, mechanicznych zmian. To nie jest tak, że na przykład nagle Borgo może rzucić granat spod sieci. Nie, tak nie jest. <laughs>
Natomiast jeżeli chcecie zacząć przygodę z Hexem, świetny start.
To nie zastanawiajcie się. <laughs>
Dostajecie, w przeciwieństwie do dodatku Battle, dostajecie pełną klasę Hexa, wszystkie cztery frakcje, wszystkie znaczniki, wszystko co potrzebujecie w najlepszym wydaniu, jakie jest obecnie możliwe.
Tak.
Nie ma, moim zdaniem, lepszego startu teraz niż ta edycja, bo wnosi naprawdę wiele, usprawnia naprawdę wiele i jest warta swojej ceny.
Dokładnie. Tak. To chyba tyle. Powiedzcie nam, co wy uważacie o nowej edycji.
Czy kupiliście, czy może planujecie kupić? Jeżeli się już nią bawiliście, jakie są wasze odczucia, czy coś wam się nie podoba, czy coś wam się podoba, może byście coś dodali, odjęli. Co wy czujecie o tej edycji?
Dokładnie. No i nic. Zapraszamy oczywiście do scenariuszy, do oglądania innych naszych odcineczków i widzimy się w następnym.
Trzymajcie się.